Mam właśnie tutaj na podnośniku Audiczkę jeden osiem Turbo Quattro osiem N T T. I sobie ją reanimuję. Dałem jakieś tam śmieszne pieniądze za nią. Nie jest w jakimś zajebistym stanie, ale no spróbuję ją ogarnąć. Widzicie, co tu się dzieje. Jest masakra. I teraz stanąłem na akurat wiązce. Patrzcie, co tu się dzieje. Nie wiem, kto tu był, jakiś rzeźbiarz. Nie wiem, co to jest. Jest tragedia po prostu. Tutaj. Tutaj te kostki też. Tutaj próbowałem polutować w ogóle, ale to nie wyszło za bardzo. I chciałem ogarnąć te kostki, ale stwierdziłem, że wywalę całą tą wiązkę i po prostu znalazłem drugą. Tutaj mam drugą. O, kupioną, używaną, ale jest w lepszym stanie. Kosteczki są całe. Przełożę ją. Poskładam dalej i będę próbował ją odpalić. Oczywiście kosmetyką się zajmę później, bo nie wiem, czy to w ogóle będzie hasać, bo jeszcze, jeszcze parę rzeczy do zrobienia. A tak na razie to wygląda. Pruję to, zakładam nową, czyli używaną. Składam resztę i zobaczymy, jak to dalej będzie. No i jest lipa. Ta wiązka, co przyszła, niestety nie pasuje. Jest trochę inna, ta o. Ona jest pod kolektor, gdzie ma przepustnicę z tej strony do stu osiemdziesięciu koni, a ja mam niestety dwieście dwadzieścia pięć, powinno być tutaj. No i się różni, więc nie będę jej zakładał, ale stwierdziłem, że po prostu te kostki co są lepsze, czyli te, przelutuję do tamtej. O. No i zobaczymy, czy to będzie hasać. Tak na razie wygląda ta wiązka. Zaraz będę przekładał te kostki. Tutaj ten, rozprułem to. Ogarniemy to zaraz i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na końcu. Już sobie przygotowałem cztery kostki, które są całe. I teraz do tej wiązki zrobię tak. Tutaj tą starą kostkę wyciągnąłem. Te piny wszystkie. I po prostu to polutuję ładnie. Co tu jest do lutowania. Albo pozakładam po prostu te termokurczki, albo zaizoluję. Powkładam później pk, tak jak powinno być. I będzie hasać. Jedną kosteczkę już zrobiłem. Tak to wygląda. O wiele lepiej. No i robimy następne. No i właśnie skończyłem reanimować wiązkę. Tak oto wyszło. Nawet fajnie to wyszło jak za pierwszym razem. Tutaj ładnie te przewodziki porobiłem. Powpinałem. Zaizolowałem. Jeszcze taką taśmą specjalną tutaj owinąłem. Nie, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Tu sobie zostawiłem, bo tu jeszcze idzie do jakiegoś zaworka, tylko nie pamiętam, gdzie on teraz idzie dokładnie. A to już zrobię na samochodzie. Tu masa. No i wiązka jest przygotowana do montażu.
Dobra, mamy zarzucone wszystko. Przygotowane do odpalenia. Na razie nie ma tylko tej rury, tego tipa. Reszta poskładana. Tutaj tylko tako na razie założony akumulator. Plus jest. Yy, budzimy bestię. O. Ciekawe, czy ruszy. Dobra.
No jak to bez przodu?
Pierwsze, pierwsze odpalenie. Trzym, trzymaj. Panewki! Ciekawe, czy to w ogóle paliwo. Ale się stresuję. No czekaj. Żeby to zakręcił. Weź trzymaj palce. Ja zgasi, odpalę jeszcze raz. Ale chodzi, powiem.
Kurwa, pa.
Będzie chodzić.
Kurwa, ci zajebiście to nagrywa. Ja pierdolę, to cztery K chyba, nie?
No. Jak widzieliście, audiczka odpaliła. Wszystko fajnie, pięknie. Zobaczymy, jak to będzie latać, jak się poskłada. Do następnego.